sto dwa F M Słupsk w centrum uwagi.
Jak się pan dzisiaj czuje w, dokładnie w tym momencie?
Przerażony i szczęśliwy, bo po prostu jestem tak wzruszony, że tyle osób się pojawiło na tym otwarciu, które jest mocno opóźnione, bo pandemia, jeszcze nawet takie zdarzenie, że wybory były piętnastego, a czternastego chcieliśmy to urządzić w rocznicę dziewięćdziesiątą urodzin mojego taty. No a była Czysia Wyborcza i spotykamy się dzisiaj. Piękna pogoda, pomimo tego, że wcześniej lało. Przed chwilą mieliśmy tutaj tęczę, po prostu coś niesamowitego.
Nie ma pan takiego wrażenia, że pana tata jest dzisiaj tutaj obecny? Trochę pośród tych ludzi, którzy oddają krew. Proszę zwrócić uwagę, ile tu jest służb mundurowych. Eee, i samo to miejsce, kiedy będzie się pan tutaj pojawiał, będzie pan myślał o tacie?
Że pana tata jest zawsze ze mną, z moją rodziną i z tymi ludźmi, z którymi pracował i miał okoliczność się spotkać w ogóle, nawet sporadycznie. Jak, <clears throat> jak tata zmarł, to z bratem mieliśmy no, taki pomysł, że może by było fajnie uczcić taką osobę jakimś symbolicznym miejscem. <clears throat> Była propozycja, żeby nazwać ulicę. Jak moja córka się dowiedziała, że jednak powstała decyzja, że to będzie park, powiedziała, że to jest super miejsce, bo tutaj są ludzie, zwierzęta, to jest miejsce spotkań. Ludzie mogą odpocząć tutaj i nacieszyć się przyrodą.
No i widzę, że będzie tutaj też pamiątkowy obelisk. Zresztą pamiątkowy obelisk to jest jedno, tutaj każda tablica mówiąca o tym miejscu przypomina nazwisko pana taty. To chyba wzruszające, tak mi się wydaje.
No, chyba widać wzruszenie, a pomysł, jeśli chodzi o tablicę, był no, inicjatywą wielu ludzi. Boję się mówić, bo kogoś pominę, ale powstało to między innymi dlatego, że no, tabliczkę może ktoś tam zerwać, uszkodzić, zardzewieje, nie będzie widać, a kamyczek jak zostaje z kawałkiem y, kilku słowami, kilkoma słowami, które mówią, kto to był, pozwala na to, że ktoś kiedyś za dwadzieścia trzydzieści lat, jeżeli będzie przechodził, będzie mógł sobie sprawdzić może w internecie, jeżeli internet jeszcze będzie w przyszłych czasach, kto to był i co to była za osoba.